Mającym serię karnych ciąży odpowiedzialność, żeby dać kolegom spokój. Strzelił! Pewnie i celnie.
Doskonale wiedział, co należy robić.
I jest! Piłka w siatce. Wykorzystał to.
Nie pomylił się, uderzył pewnie.
Nie trafia w bramkę.
Skucha, bramkarz nie miał nic do roboty.
Genialna interwencja Szczęsnego. Widać, jak próbuje się skoncentrować, odciąć od zgiełku, odciąć od presji. Jest bramka, pewnie zamienia karnego na gola.
Nie pomylił się.
Szczęsny, nie ma bramki, znakomicie. I trafił! Dobrze wykonany rzut karny.
Po tym można poznać prawdziwego fachowca.
Musi trafić do siatki, inaczej przegrają tę serię rzutów karnych i całe spotkanie. Brawo za pomysł! Strzał w środek bramki, gdzie nie było już bramkarza.
Bo ten rzucił się w kierunku słupka.
Stawką jest wygrana. Ten jeden strzał zadecyduje. Spora presja. Strzał w sam środek i bramka.
W 90% przypadków to miejsce bywa całkiem puste, sprytnie. Świetny strzał, tak wyczekać, a następnie strzelić w sam środek, to wymaga sporej klasy i dużo odporności psychicznej, bo przecież każdego korci, żeby uderzyć mocno.